Pierwsza po południu w niedzielę i już koleżanki przyszły na lunch. A ta jeszcze dzieci przyprowadziła. I jak ci komar siedzi na oku. Komary zakały. Lubimy jajeczka, tak. I wykradamy niektórym z kurników też. Wczoraj nasz sąsiad Ralph był i właśnie mówi, że rakuny mu wykradają jajka. A łasica przychodzi i zabija kurczaki. Także on za bardzo nie jest wielkim fanem rakunów. Kto chce tu? Chcesz? Weź. No weź. Bardzo już mało mam winogron. Trzymałam na wieczór, ale tak wcześnie przyszli tu teraz, więc do wieczora nie doczekają. Chyba wam wszystkie jajka rozdam. Specjalne jajka kupowane z farmy. Ale ty, koleżanko, skądś ty przychodzisz, jak ty masz mokre łapki? Ja myślałam, że ty jesteś tutaj pod spodem. Ta jest chyba pod spodem, bo łapki ma suche. Ojej, jak wylizuje, jakie pyszne. Jakie pyszne, teraz winogronkiem sobie zagryźć. Jaka ty mokra jesteś, dzióbko. Wy z nocnych zwierząt zmieniliście się tutaj w dzienne zwierzaki. No. A maluchu już nie mam. No i nie mam. Pokaż się tu. No chodź tu się do mnie. Chodź tu się. Chodź tutaj do mnie, ty. Czekaj, bo komar ci siedział. Chodź. Chodź, bo masz komara. Czekaj. Czekaj, no. Tu masz przy oku komara. Chipmunk też biega. O, proszę. Jakie towarzystwo. Nie gryź mojej, no co ty robisz? Tu malutkie, malutkie. Chodź, jeszcze ci dam winogron. Jakie party na lunch się zrobiło.
No masz. No masz, masz, masz. No nie da. Nie da tej drugiej. No daj jej. No daj jej. Masz tu. Ona nie widzi. Nie. Dziuba. Ti, ti, ti. Jak ciasteczko sobie chrupią teraz. No masz jeszcze jedno. Bo na nosie masz tu. Czekaj, bo zawsze coś na tym nosie masz. Piątek wieczorem nalałam wody do obydwóch. Dzisiaj jest niedziela i ten zlewek już jest zupełnie pusty. Nie wiem, jak oni to zrobili. Z tego co widzę, są tylko 3. No i proszę, jak dobrze wychowany szopracz. Jeszcze ze srebrnej łyżeczki. No masz, dzióbko. Ale dobrze dzisiaj masz. I trochę kociej karmy nawet dostałaś. Oni przeważnie jedzą psią, ale kocią to tak na taki deser od czasu do czasu, dlatego że kocia karma ma za dużo protein i tak za bardzo gdyby cały czas jadły, to nie byłaby dobra dla nich. Mogłyby dostać tak zwane wole, czyli taką grubą szyję. Ale od czasu do czasu wiadomo, wszystko można zjeść. Masz ten pasztecik. Kupiłam dla mamy szelkretki, te paszteciki, ale nie było jej już z miesiąc, także mam nadzieję, że żyje, bo Zee ją widział. Ale była w ciąży znowu, tak jak już mówiłam. Czekaj, już tu ładnie łyżeczką, nie z opakowania. Proszę ładnie łyżeczką jeść. No, pyszne. Dostała 2 jajka dzisiaj. Dobrze odżywiony szop. A tamta poszła gdzieś. Ale ty chrupiesz to jedzonko.
Jeżeli jedzonko się nie przyda kotkowi, to się przyda szopowi. Teraz idź się napij, idź popij. Właśnie, tam jeszcze winogronka są chyba ze dwa. Co tam jest? To tam czypmanki biegają. Co? Się przestraszyłam? Tu mokre wszystko. Masz takie małe spa dzisiaj tutaj. Przyszłaś w dzień. No, jaka ładna. Jaka śliczna dzióbka. No i sójka też chce sobie pojeść. Z tyłu brzęczą kolibry. Telewizji tutaj naprawdę nie trzeba. Czy internetu. Podwiązałam ten czarny bez, bo tak leżał na ziemi i te szopy po nim deptały. Także mam nadzieję, że będzie mu lepiej. No, chodź tutaj, chodź. No i misiowata mama też przyprowadziła swoje dzieciaczki. Ale ona ma dwa takie czarnuszki, a jeden zupełnie taki jasny, jak ona. No właśnie. Ale ty jesteś jasny. Także dwa się wdały pewnie za tatą. Wygląda na to, że to syn czarnej mamy. A jeden może z tych dwóch braci lisków z chudymi ogonami. No, a tu czypmańczyk. Także wszyscy tutaj w harmonii jedzą. Nie można się na was napatrzyć. Co za śliczna rodzinka. You guys are precious. Co masz?
Boję się. No i moja koleżanka znowu przyszła i ich przestraszyła. Jak ty dzisiaj tam po tym czesaniu? Bardzo ładnie wyglądasz. No pięknie. No cudnie wyglądam, no cudnie. Kamięciutka. Jejku. A tu malce idą tej drugiej. A ty masz taki kolor jak ona. Siur, że to nie jest twoja mama? Ale nie. No jakie kolorki. Ale się zaroiło tych rakunów tutaj. Jakie walki pomiędzy. Ty mały, ja już ciebie tak chwaliłam. A to miało być dla chipmunków wystawione. No co? Czyli przyszły dzieci mojej koleżanki i misiowatej mamy. Jest 7. Nie bić się tam dziuby. Nie 7, 8. Wygląda na to, że tamta też ma 4, tylko że 3 wcześniej były. Co was się tutaj namnożyło, dziady. No zobaczcie, co tutaj się dzieje. 3 mamy z trójką dzieci. No, 3 mamy ze wszystkimi dziećmi swoimi.
W pewnym momencie naliczyłam 11 małych. I super, że tak wcześnie przychodzą, bo mogę fajnie je Wam pokazać. Ptaszki ładnie śpiewają, już jest koło 7:30 w niedzielę. Zi pojechał do domu, ja zostałam jeszcze jedną noc sama. Chipmunk przebiegł i wszyscy się wystraszyli. Takiego małego, zobaczcie. <laughs> Czujni są.